Szczęść Boże, dzień dobry i dobry wieczór w tę niedzielę radości, niedzielę Gaudete, niedzielę, niedzielę pełną różowego koloru, pełnego radości, pełnego dobroci i łaskawości Pana Boga. Posłuchajmy Ewangelii. Z Ewangelii według Świętego Łukasza. Gdy Jan nauczał nad Jordanem, pytały go tłumy, cóż mamy czynić? On im odpowiadał, odpowiadał, kto ma dwie suknie, niech się podzieli z tym, który nie ma, a kto ma żywność, niech tak samo czyni. Przyszli także celnicy, żeby przyjąć chrzest i rzekli do niego, nauczycielu, co mamy czynić? On im odpowiedział, nie pobierajcie nic więcej ponad to, co wam wyznaczono. Pytali go też i żołnierze, a my co mamy czynić? On im odpowiedział, na nikim pieniędzy nie wymuszajcie i nikogo nie uciskajcie, lecz poprzestawajcie na waszym żołdzie. Gdy więc lud oczekiwał z napięciem i wszyscy snuli domysły w swych sercach co do Jana, czy nie jest Mesjaszem, on tak przemówił do wszystkich. Ja was chrzczę wodą, lecz idzie mocniejszy ode mnie, któremu nie jestem godzien rozwiązać rzemyka u sandałów. On będzie was chrzcił Duchem Świętym i ogniem. Ma on wiejadło w ręku dla oczyszczenia swego omłotu. Pszenicę zbierze do spichlerza, a plewy spali w ogniu nieugaszonym. Wiele też innych napomnień dawał ludowi i głosił dobrą nowinę. Najpierw to pytanie, które pojawia się kilkukrotnie w tej Ewangelii, co mamy czynić? Warto taką postawę przyjąć dzisiaj. Stając przed Panem Bogiem i w relacjach z innymi ludźmi także, co mam czynić? Bo niestety bardzo często bywa odwrotnie, że nie zapytam, co mam czynić, jakie jest Twoje zdanie, Panie Boże, na ten temat, co myślisz Ty, człowieku, o tym, tylko chcemy drugiemu i Panu Bogu także narzucać swoją opinię, swoje zdanie. Wiemy lepiej. Nasze modlitwy tak często wyglądają, że od razu przychodzimy z takim gotowcem do Pana Boga i mówimy Mu, Panie Boże, tak, tak i tak, spełnij moje prośby, dziękuję, do widzenia, amen. I czekam na spełnienie. Co mam czynić? To ogromna pokora, która przemawia przez tych ludzi z różnych grup. Celnicy, żołnierze. To jest pierwsza rzecz, którą warto dzisiaj zauważyć. Rzecz druga to to, że chodzi o konkretne czyny miłości. Jeżeli chcemy czynić dobro, to niech ono będzie konkretne, nie abstrakcyjne. Jeżeli przychodzili celnicy, no to Jan Chrzciciel mówił bardzo konkretnie. Nie pobierajcie ponad to, co wam wyznaczono, tylko bądźcie w tym wszystkim po prostu uczciwi. Jeżeli przychodzili żołnierze, to mówił im, nie wykorzystujcie władzy, którą macie nad drugim człowiekiem, tylko jesteście powołani po to, żeby służyć, żeby bronić, żeby strzec, a nie żeby uciskać, żeby ciemiężyć.
Jeżeli masz więcej, no to właśnie pytanie, czy aż tyle ci potrzeba. Może warto, żebyś się podzielił też tym, co masz. Bo skoro masz, skoro jest ci to dane, to bądź wdzięczny. Bądź wdzięczny z tej wdzięczności, niech promieniuje z ciebie też dobro też na innych. I ostatnia rzecz. Kiedy snuli domysły w sercach, czy ten Jan, <clears throat> skoro tak wzniośle i z mocą głosi dobrą nowinę, czy on nie jest Mesjaszem? Mówi: nie, ja nie jestem godzien nawet rozwiązać mu rzemyka u sandałów. W tym wszystkim zawsze pamiętajmy, że najmocniejszy jest Chrystus. To On jest w nas sprawcą ich, ich, i chcenia i działania zgodnie z Jego wolą. Jak będzie ci trudno, niewygodnie, to pamiętaj, że On jest mocniejszy niż te trudy, niż te niewygody, niż to, że wydawałoby się, że to coś jest niemożliwe, że nie ma sensu, że nie dasz rady. On jest mocniejszy. On jest źródłem radości, konkretnej radości.